Żyjesz.
Coś nawywijał. Co się stało?
Uśliznęło się coś.
Przód czy tył?
Wydaje mi się, że przodem, wiesz?
Znaczy to nie ma znaczenia, nie?
Całe, nie? Poobijany, ale kurde, jeździć można.
To nie moje.
Kuchni!
Z tego co ja widziałam, to ty tam się rolkę strzeliłeś, nie?
Raz dwa było, nie? Próbował wyjść.
Klamka jest złamana.
Nie, ja jechałem za nim ewidentnie, to to jechałem, to nie nie się to nie zakręcił, nie?
O ja pierdolę.
A co, zahamowałeś, czy co się stało?
Nie no, jechałem złożony lekko i nagle się wyjebałem.
Wy...
Nie, linia środkowa, nie? Najważniejsze, że ty jesteś cały.
No właśnie.
Motocykl się naprawi.
Kurtka przetarta, to się zgadza.
Tylko pytanko, jak dojedziesz z hamulcem.
To raczej już nie dojadę.
Nie, no dojedziesz, no przecież.
Idę tą klamką.
Dojedzie, no to powoli na trójce dojedzie, no sprzęgło ma.
No co ty, no zresztą.
Słuchaj.
Znaczy, jeżeli chodzi, to dojedziesz, jeżeli nie chodzi, to nie dojedziesz. Czas sprawy.
Się nie leje. Także no wygląda, jakby miał działać.
Nie leje.
Dobra, tym, już tak nic nie zrobisz z tym motocyklem. Sprawdźmy, czy on działa. No już stało się, już mleko się rozlało, nie?
Ja takich linii też unikam, bo one kurwa są tak śliskie.
Ja zobacz nogą.
A kto to w ogóle wymyślił? Ja kiedyś... O panie, to było panie. Jeden ze mną wtorek na kołach
No jedzie. I hamuje. Tylko nie ma lusterek. Ale to jest najmniejszy wymiar kary, proszę państwa.
No działa, no. Chcesz jechać moim?
No nie
Co?
<laughs> nie mogę na to patrzeć.
No wiem, że nie możesz patrzeć, ale... Mogę, mogę ci dać mój, ja pojadę tym. Jak się, jak się boisz albo wiesz, masz lęk, żeby teraz tym jechać. Wszystko działa, no tylko tutaj wiesz, no hamulec na jeden palec, nie? Ale działa wszystko, no quick shifter chodzi, wszystko chodzi, nie? No tylko że lusterek nie ma.
Może ja drogą pojadę po prostu.
No, tak by trzeba było zrobić, bo...
Pojadę najkrótszą.
Znaczy tu i tak nie ma krótszej, jak my jedziemy, no my jedziemy najkrótszą i tak.
Ale wszystko z ten. Yy...
Nie, to pojedziemy prosto tunelami.
No.
No. Będzie żył! Najważniejsze, że ty jesteś cały. Wiesz, no to jest rzecz nabyta, no trudno. No takie są koszta, nie? Czasami.
Ale mówię mu, kurwa, gdyby auto jechało z naprzeciwka, no już tutaj...
No, także wszystko się dobrze skończyło.
No wiem, też bym był wkurwiony.
Ja widziałam, jak on rolkę strzelił, nie? No bo tam się zaczęło i po prostu...
Aha, on się obrócił do góry girami. Pewnie trzeba by to pozbierać, te twoje klamoty, co nie zabierzesz, bo stary, dobrze, że żyjesz, tam chuj z bakiem, naprawdę.
No nie ma co powiedzieć.
Wszystko było, wszystko było tak jak należy, kuźwa, nie było rowu, nie było barierki, nie było samochodu, wszystko gra.
E, ktoś, kto ma kufry z paletą, miejsce w kufrach, tak?
Daj, daj mi to.
Znaczy to to i tak jest śmieć, ale nie będziemy tu zostawiać, nie?
Stawiać, no. Czyli zbierać.
Jak chcesz, to możesz, mówię, weź mój, jak będziesz się bezpiecznie czuł na moim, ja mogę jechać twoim. No nic, kuźwa. A dachował. Dobra, jedźmy, bo się ciemno zrobi, a ja tym gruzem jak mam jechać, to wolę jechać po ja o jasnym. Ładny mam motorek?
<laughs> Jedź ostrożnie, nie? Jedziesz na pamięć?
Tak, tak.
<laughs> Dobra, czyli teraz najkrótszą drogą to do Moniki już wtedy.
Zmienię ci tylko nawigację, dobra, żeby cię nie myliła, bo pojedziemy trochę inną drogą, <clears throat> żebyś wiedział jak. To ja tą usunę.
Ja pojadę powoli, bo mnie ten palec boli.
Ja też! <laughs> Ja nie pojadę szybko.
No dobra. Jadę jakby takim motocyklem nie w pełni sprawnym, no ale bywa i tak. Najważniejsze, że jedzie. Bo naprawdę tutaj teraz tu przyjechać, to byśmy tu o dwunastej w nocy po ten motocykl lądowali. Ale dobrze, jadę. Nie mam, nie widzę nikogo w lusterkach, więc no nie mam jak tego kontrolować. Mam klamkę na jeden palec. Dobra, tu poczekam, żeby się dowiedzieć, czy tam na pewno wszystko u kolegi bangla, bo nie mam lusterek i nie widzę, co się za mną dzieje.
To materiał na recenzję, jazda C B tysiąc.
E, tak, robię crash test! Crash test C B tysiąc R. Jest ok? Pół godziny wcześniej rozmawialiśmy o oponach i mówił, że średnio mu się widzi Rosso trzy, a ja mówiłem, że Rosso trzy super. No i tak kurde wyszło, że jednak opona mogła puścić, albo linia po prostu, no pechowo gdzieś na linię najechał. Tak sobie to tłumaczę, no bo zakręt ani to nie był specjalnie ostry, ani szybkości nie było dużej, prędkości dużej nie było, więc e, to prawdopodobnie był uślizg i no i, no i jak każdy z nas by pewnie spanikował delikatnie i jak spanikował, no to, to chwycił pobocze i, i to już dalej nie trzeba tłumaczyć, co się działo. Ale maszyna, powiem, mówiłem dzisiaj, <laughs> że a, ta jakość Hondy, chociaż akurat C B tysiąc R nie jest, to nie jest ta jakość, e, znaczy to jest ta lepsza jakość, a nie to, co tam w tych wszystkich pięćsetkach i tych mniejszych, bo to tam jak się patrzy na to wykonanie, to tak widać taką taniość, a tutaj jest wszystko takie jeszcze japońskie, no i chyba mam rację, bo kurde, motocykl miał dzwona, kozłował, połamał tu wszystko, co było możliwe, chłodnica tutaj wgięta, zbiornik wgnieciony, nie wiem, czy nie ma dziury. I jedzie. I to jeszcze prosto na dodatek. No to jest akurat, że on jedzie prosto, to, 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 to tak naprawdę powodem jest to, że przyczyniło się to to, że trawa była, bardzo miękko było na poboczu, gdzie wyjechał. No i też takie uszkodzenia są po prostu symboliczne do tego, co się wydarzyło.
No smutne to jest, że kurde, ledwo co go kupił. Także za długo się nie nacieszył tym pięknym czarnym black, black line. No i tak jadę tym motocyklem w naturalnej, w ozdobie, ozdobiony naturalnymi składnikami lasu. Trawą, glebą czarną. Black, wersja black. Ale idzie cały czas tak samo dobrze. <laughs> Nie no, muszę uważać, bo tu mam, naprawdę nie mam <laughs> zbyt dużej tutaj dźwigni hamulca, więc muszę ostrożnie, ostrożnie. Także jadę ostrożnie, śmieję się trochę z tego, ale no na szczęście to wszystko się dobrze, na tyle dobrze, na ile się mogło skończyć, to się skończyło. Bardzo ładnie quick shifter tu chodzi. <laughs> Kurde. Recenzuję motocykl po, po tym, po dachowaniu. Ale motocykl jest prosty, nawet kurde, no może minimalnie, minimalnie kierownica tu się delikatnie z tej strony, mam wrażenie, mogła troszkę zgiąć, ale to jest naprawdę tylko dlatego, że widzę tutaj, że jest trawa i... Ale nawet się nie, te klamki nie podniosły, jakoś nie przesunęły na, na tej kierownicy, więc tam ta miękka gleba tam bardzo zamortyzowała ten temat. Ale ładnie chodzi. O, czujnik zmierzchu działa, zegary się na czarno zrobiły. Mam mapę Rain, nie wiem, czy tu nie zmienić na sport. Jak przesiadałem się ze streeta na litry, to w zasadzie nie czułem różnicy. A teraz tutaj nawet na tym Rainie, no dodaję gazu i kurde. Przyjemnie, przyjemnie. Ale tu są cztery cylindry. Tak podsumowując jazdę tym motocyklem, to nawet jest fajny. <laughs> Takie podsumowanie. Dziękuję, dobranoc. No, to jechał. Twój motocykl nawet jest fajny.
Daj to.
<laughs>
Nawet powiedziałem.
Chyba nie przejmuj się, najważniejsze, że jesteś cały.
Tak, to się zgadza, ale dramat.
Dramat.
No. Dziękować. Dziękować. Jak łapa?
Boli mnie ten paluch, wiesz, nie wiem.
No pewnie go wy te, pewnie uderzyłeś. Masz go w ten... Wy, wybity pewnie. Dziękuję. Sebuś gdzieś pojechał.
Muszę sobie jeździć.
Nie wiem, za mało mu było.
Ja już mam dosyć.
No Seba, no. Jeszcze tak skróciliśmy trochę drogę, nie?